Cześć, tu Włóczykij Poszukiwacz. Przepraszam Was, dawno mnie nie było, ale miałem dużo obowiązków, sesję. Teraz wyjeżdżam nad morze, będzie dużo filmów ciekawych z plaży, zrzucania na magnes. No i właśnie dzisiaj jesteśmy na magnesiku, pod takim oto mostem. Byłem tu z Damianem Jacuniakiem z bojowych schronów Proszowice. Wyszło dużo i chcę zobaczyć, co jeszcze tu nam wyjdzie dzisiaj. Będę rzucał, nie będę wchodził do wody. Trzymajcie się piona, będę Wam pokazywał na bieżąco, co udało się wyłowić. Cześć! Pierwszy rzut i mamy już rzecz i to nie małą, tak jak myślałem. Jesteśmy w centrum Krakowa, więc nie ma się co dziwić na Salwatorze. Tam jest klasztor obronny, który brał udział w Konfederacji Barskiej. Tutaj się bronili konfederaci, więc może coś ta rzeczka ciekawego nam przyniesie. Zobaczymy. A tutaj pierwsza rzecz to już takie większe żelazo. Taki pręcior, taki gwóźdź, nie gwóźdź, tylko jakaś śruba, pewnie od budowy tego mostu. A ogólnie wam powiem, że tu pomiędzy kamieniami musi być dużo rzeczy, bo magnes wiele razy mi chwytał, więc powinno być ciekawie dzisiaj. Piona. Tu taki mały pręt, drugi rzut, kapsel. No, są małe i większe rzeczy, ale bardziej mam nadzieję, że będą większe. Zobaczymy, ile jest. Tutaj kolejny śledź, większy tym razem. O, śledź to ja się dopiero najem, powiem wam, nad morzem i wszelakich ryb. Tak lubię jeździć nad morze, uwielbiam tamten rejon Polski, właśnie dlatego, że są tam ryby świeże. Nie ma już tutaj dużo rzeczy, takich większych. No coś tam jest, zobaczymy. Już tu niedługo jestem. No, a tu taki pręt. Teraz takie złomiszcze mamy. Jakiś mały kawałek zbrojenia. Następna rzecz, taka śruba. Dosyć długa, gruba. Trochę już przyszedłem stamtąd. Tutaj, no jeszcze pochodzę trochę. Może jeszcze gdzieś indziej pojadę, zobaczę. Zobaczymy, jak tutaj będzie. Czy będą jeszcze rzeczy w tej wodzie, czy nie będą. Tam jest kubka na końcu złomu, który z Damianem łowiłem. W sumie to tylko Damian prawie że łowił, bo ja kręciłem. Jest odcinek u mnie na kanale, więc zapraszam. Następna rzecz, następny pręt. Jest już tych prętów tutaj dużo. No ale jak to pod mostem bywa. Robili most, to wszystko spadało do rzeki. Szkoda, że tak się zanieczyszcza. Nie dba się o środowisko. Strzała. Teraz taki kawał małej rurki jakiejś, krótkiej. A tutaj mam większy sygnał, więc myślę, że go podniosę teraz. Naprawdę duży.
Dzisiaj już koniec na tym moście. Jadę na następny most. Nie było aż tak dużo rzeczy. Tutaj jest ostatnia rzecz dzisiaj. Znaczy dzisiaj z tego mostu, gdzie byłem z Damianem. Wygląda na to, że Damian wypucował tutaj swoim magnesem pięknie dno. No ale wyszło dużo tego żelastwa wtedy. Teraz też nie jest źle, bo zawsze coś jest. Jest dużo dużych sygnałów, których się nie da poderwać. Trzeba by wejść albo na tyczkę łowić. Niedługo chcę kupić taką tyczkę za te pieniądze, co mi wpłaciliście, bo potrzebuję takiej tyczki, żeby łatwiej podnosić te rzeczy z dna, żeby magnes się ładnie przytwierdził. Dobra, widzimy się już zaraz na następnym moście i takie małe podsumowanie zrobię też, ile tego żelastwa. No a ja się powoli pakuję. Ja się zbieram, tak jak mówiłem, opłukałem magnes, będę się pakował, ale chciałbym wam jeszcze coś pokazać. Słuchajcie, mam taką torbę, która mieści mój magnes, a mój magnes jest duży i lina też jest gruba i długa, 30 metrów. Magnes też jest duży, jak wiecie. I mam takie torby na ten magnes, której sam używam. Torba jest świetna, bo jest wojskowa, bardzo dobrze wykonana, bardzo trwała. Jest wykonana cała z gumy. I słuchajcie, jeśli by ktoś z was taką torbę chciał, jest tutaj uchwyt do noszenia. Jest to bardzo fajna sprawa, jeżeli ktoś chce mieć magnes w jednym miejscu, na przykład w aucie. Można torbę myć bez problemu, wsadzać do wody, bo jest cała z gumy. I taką torbę mam za 9,80 zł u mnie, jakbyście chcieli. Plus jest to oczywiście oryginalna torba wojskowa. Plus jakbyście chcieli z wysyłką, to z wysyłką wychodzi za taką torbę 20 zł. Mam jeszcze rękawiczki, bardzo dobre, też wojskowe, nowe, tylko te odpakowałem, nowe są w folii, które mają antypoślizgową strukturę do trzymania liny, super rękawiczki. Niestety mam tylko rozmiary medium, ale jak ktoś byłby zainteresowany, to takie rękawiczki są u mnie za 8,80 już z wliczoną wysyłką. Zobaczycie, teraz magnes jest namoczony wodą, ale zobaczycie, że w tej torbie zmieści się zaraz cały mój magnes neodymowy. Jak spakuję, to Wam pokażę. Lina wiadomo jest namoczona, ale to nic nam nie przeszkadza, żeby magnes wszedł do tej torby. Zaraz się włączę, jak zwinę magnes piona. Jestem znowu już spakowany do torby. Taka torba oto do plecaczka wejdzie małego. Jest bardzo poręczna. Tu ma miejsce na rzep, jakbyście chcieli sobie dać rzep. Ja na przykład daję sobie rzep tutaj magnetycznych. Można go przyczepić sobie. Tak, Mara Sadkowskiego serdecznie polecam rzeczy od niego. Grupa na FB się nazywa Magnetyczni. No i tu na przykład rękawice. Możemy sobie bez problemu schować z jednej strony lub z drugiej, bo mamy tutaj kieszenie. Ciężko mi chować jedną ręką, no ale jak widzicie, bez problemu wszystko chodzi. Tutaj sobie mamy na rzepy, zamknięcia zamykamy na rzepy.
I możemy się już zwijać. Bierzemy magnes i mamy magnes w fajnej torbie. Polecam Wam 9,80 odbiór osobisty takiej torby, 4,20 za rękawiczki, jak jest odbiór osobisty z wysyłką rękawiczki za 8,80, torba z wysyłką za 20 zł. Dobra, śmigam na następny mostek, na rowerku. A tu mamy podsumowanie, co wyszło nam na tym moście. Wiadomo, jakieś kapsle. No i tyle oto złomu żelastwa. No coś tam zawsze dobrego zrobiliśmy. Oczyściliśmy trochę tą rzekę z tego dziadostwa. No i jedziemy dalej, zobaczymy, co będzie dalej na innym moście. No już jestem, ale słuchajcie, nie na tym samym moście. Już nie jadę na następny most, ponieważ się trochę chmurzy, nie wiem, czy nie będzie padać. No i kończę na dzisiaj tutaj pod tym mostem. Z taką pulą, jak widzieliście wcześniej, tyle złomu. No, ale teraz jadę nad morze, będę łowił tam nad jeziorami, więc może tam będą jakieś fajne rzeczy. Przechodził front podczas II wojny światowej koło tych miejscowości, więc coś może fajnego będzie, jakiś hełm, bagnecik. No zobaczymy, może coś historycznego. Słuchajcie, chciałem wam na sam koniec powiedzieć taką rzecz, że Marcin Sadkowski, Mark Sadkowski z grupy Magnetyczni na Facebooku ma promocję na magnesy. Magnesy 2F200 u niego kosztują 180 zł. Magnes 2F400 kosztuje u niego 360 zł. Każdy metr liny to jest złotówka, więc zachęcam do kupna. Zachęcam też, jeżeli byście chcieli torby, co wam wcześniej pokazywałem, oraz rękawiczki, też was serdecznie zapraszam. Jeżeli ktoś by chciał, napiszcie w komentarzu. Dzięki wielkie, że mnie oglądaliście. Trzymajcie się. Piona dla was. Sztama.